Witam Was na kolejnym filmie. Dzisiaj Was zabieram ze sobą na trening na ekstazie. Będę mieć tylko nagrania wtedy z głowy, ze względu na to, że nie miał kto ze mną wtedy pójść i mnie nagrać z ziemi. Coraz bliżej jest termin mojej odznaki, więc tych treningów mam troszeczkę też więcej, a przynajmniej chciałabym ich mieć więcej. Tak jak widać, rozgrzewkę robię już sobie sama, żeby zaoszczędzić trochę czasu. Wtedy trenerka przyjeżdża, robi to, co mamy robić już porządnie, bo rozgrzewkę jestem sobie w stanie sama zrobić. Tu jak widzicie już targa nasze słupki na parkour. No i zrobiłam taką składankę z tych skoków. Jeżeli chcecie zobaczyć cały przejazd i cały parkour, jaki miałyśmy do przejechania, to jest on na moim Instagramie i prawdopodobnie też na TikToku. Nie pamiętam, kiedy miałam następny trening, ale włączyłam już nagrywanie w momencie, w którym zaczęłyśmy sobie jeździć z trenerką. Ten trening miał za zadanie nas trochę spowolnić w tym galopie, był trochę bardziej wymagający. Tak jak widzicie, miałyśmy jedną prostą linię, najpierw na kłusa, potem również na galop. Trzeba było najechać Na prosto, zakłusować, po pierwszym skoku ruszyć galopem, zagalopować kawałek, no i tak w kółko. Chodziło nam tutaj o to, żebyśmy nie wpędzały naszych koni w te przeszkody, tylko je troszkę zwolniły, żeby one użyły więcej siły mięśni, a nie rozpędu. Plus no, nasza też trochę równowaga, nasze przytrzymanie tego konia. Tego dnia też udało mi się zdobyć kilka nagrań z ziemi, ze względu na to, że była znajoma z nami, więc będą takie trochę przeplatane.
A, te proste. A, łydy brakło. <laughs> Łydy brakło. Łydy brakło, wiem.
Tego samego dnia, którego miałam ten wcześniejszy trening, mieliśmy również 3-godzinny, prawie 4-godzinny teren z naszymi warsztatami na zakończenie właśnie praktycznie już wakacji, bo to był ostatni taki wyjazd. Nogi bolały niemiłosiernie, bo jeszcze zabrałam potem grupę galopową na ich galopy. No ale zapraszam do pochillowania z nami na takim luźnym terenie.
Dobra, nagramy sobie kawałek. Teraz włączyłam, no. Prawie tak.